W niedzielę mieliśmy okazję obejrzeć finał Eurowizji Junior.
Tak jest.
I to nie byle kto, Viki Gabor wygrała tą całą Eurowizję. Jak ty jako muzyk, jako trener, ale też jako jej znajomy, bo już się spotkaliście w The Voice of Kids, co to dla ciebie znaczy?
Wiesz co, no z perspektywy Polaka jest to przepiękny sukces na arenie międzynarodowej, że tak młoda osoba może zdobyć te laury i reprezentować nasz kraj. Natomiast ja mam bardziej osobisty stosunek do tego, ponieważ Viki była w naszej drużynie podczas The Voice Kids sezonu drugiego. Była naszą finalistką, wybraliśmy ją spośród masy dzieci, które były wszystkie zdolne, żeby to ona reprezentowała naszą drużynę w finale. Poradziła sobie znakomicie, więc bardzo się cieszę, że mam taki malutki ułamek tego wszystkiego, co się dzieje teraz z Viki. Mam nadzieję, że gdzieś się wydarzyło dzięki mnie i Thompsonowi, przez to, że była w naszej drużynie. Jestem z niej dumny, całym serduszkiem kibicuję, wspieram i brawo, brawo, kochanie.
Jesteś poniekąd takim ojcem chrzestnym jej sukcesu.
No jak ktoś tak to nazywa, to bardzo mi miło. Ja jestem po prostu bardzo dumny jako muzyk, jako starszy przyjaciel i jako trener drugiej edycji The Voice, że Viki jest w tym miejscu, w którym jest, bo absolutnie na to zasługuje.
Jak widzisz teraz jej karierę?
No jej karierę widzę, że to idzie wszystko w górę. To już teraz, wiesz, nie ma zjazdu na dół. Już po takim sukcesie, jaki osiągnęła, wiem, że jest w bezpiecznym miejscu. Życzę jej dużo wytrwałości, ponieważ to nie jest wcale tak łatwo wygrać Eurowizję, a później cały czas dawać znać, że warto było i że dobrze, że ona wygrała. Więc życzę jej wytrwałości, pracowitości i żeby się nie zmieniała.